Jest siódmy dzień wyprawy na Polinezję Francuską, a ja dopiero po raz pierwszy wyciągnąłem kamerę. Cały czas padało. Dzisiaj jest piękna pogoda, a jestem na plaży Matira, na wyspie uważanej za jedną z najpiękniejszych wysp świata, czyli Bora Bora. Właśnie jemy sobie śniadanie. Tak właśnie wygląda życie na Bora Bora, kiedy świeci słońce. Jest naprawdę bardzo pięknie. To już nasz siódmy dzień, już byliśmy na trzech wyspach. To jest nasza czwarta wyspa. Zostało nam jeszcze tydzień. Dzisiaj jest dwudziestego ósmego grudnia. Końcówka tego roku. A na śniadanie jest francuski ser i bagietka. I kawa z fusami. Piękny, słoneczny dzień pośrodku niczego, pośrodku Pacyfiku, z dala od wszystkiego. Znajduje się ta wulkaniczna wyspa zwana Wyspą Bogów.
Co tu dużo mówić. Jest naprawdę ładnie. Czy warto lecieć na koniec świata, żeby dotrzeć w takie miejsce? To już każdy musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Ale wyspa ta na pewno jest wyjątkowa i nie bez powodu mm, ma taką sławę. Niestety dotarcie tu nie jest takie proste i e, co najważniejsze, nie jest tanie, e, bo jest tu bardzo daleko zewsząd właściwie. Na dodatek loty są drogie, loty między wyspami też są drogie, więc samo dotarcie tutaj to już e, wydatek rzędu kilku tysięcy dolarów. Um, o już, o już kosztach przebywania tutaj nie wspominając. Innych. E, chcieliśmy wypożyczyć kajak, ale nie jest dostępny, więc wypożyczymy go później. E, po wyspie jeździ dość sporo samochodów. Na innych wyspach ruch jest znacznie mniejszy. Ostatnie dni po prostu chodziliśmy w tym deszczu cały czas, a teraz wyszło słońce. Jest po prostu przepięknie. Na wyspę można się dostać liniami Air Tahiti albo Air France z Paryża z przesiadką z, z Paryża z przesiadką w Los Angeles liniami Air France albo Air Tahiti. Tutaj zaraz za zakrętem znajduje się słynna restauracja Bloody Mary, w której byli, było pełno, pełno naprawdę sławnych ludzi.
I jadło. Na przykład Roman Polański. Jest tam cała ta tablica tych wszystkich sławnych ludzi przed tą knajpą wystawiona. Można zobaczyć, kto tam jadł. Na ten pomost przypływają ludzie z resortów do tej właśnie tutaj restauracji. Ona nie jest wcale ekskluzywna. Ceny są takie same jak na całej wyspie, czyli po prostu jest tak w miarę normalnie. No jest drogo generalnie tutaj, ale ta, ta restauracja nie wyróżnia się jakoś cenowo. No i tyle. Tutejszy słynny drink Bloody Mary kosztuje tysiąc franków, czyli to jest jakieś trzydzieści złotych, więc no cena taka nie jakaś super duża. Myślę, że w Warszawie tyle drink kosztuje. A, tak wygląda w środku. Menu lunchowe, są burgery, jest ryba. Przyjdziemy tu jutro zjeść. Taka ryba z krewetkami, z frytkami kosztuje dwa tysiące franków. No to jest gdzieś tak sześćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. No czyli czy to jest drogo? No jak na Bora Bora to nie jest drogo. To menu kolacjowe jest droższe. Tam już trzeba wydać co najmniej cztery pięć tysięcy franków, czyli już no, około sto pięćdziesiąt złotych na, na kolację za osobę. A jutro albo dzisiaj jeszcze przetestujemy tego drinka słynnego, słynną Bloody Mary i tą rybę może zjemy. Tak wygląda Bora Bora, jak się wejdzie w głąb wyspy.
Jedna wielka zieleń. Tam za chmurami są dwa najwyższe szczyty tej wyspy. Jeden ma siedemset metrów, drugi sześćset. Na ten niższy można wejść. A, ale warunki teraz są dosyć słabe. Jest wszystko s-, bardzo wilgotne i zarośnięte. Wygląda, jakby trasa w ogóle nie była uczęszczana. Mm, No pora deszczowa to nie jest najlepszy moment, żeby ten szczyt zdobyć. My na szczęście weszliśmy na szczyt na Maupiti, który miał trzysta metrów i to się udało, chociaż nie było to łatwe. Tam dalej, e, już wchodzenie mniej więcej od połowy tej góry to jest tylko po linach, e, po takim dosyć stromym zboczu, gdzie jest cholernie wilgotno i wszystko jest śliskie, więc można polecieć.